Święcenie pokarmów w parafii sączowskiej. W Wielką Sobotę kapłan święci pokarmy przyniesione przez wiernych. W koszyku, najczęściej wiklinowym, znajdują się jaja, szynka, kiełbasa, kromka chleba, masło, sól i pieprz, chrzan oraz ciasto.
Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele. Przypomina on prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie.
Koszyczek z pokarmami przykryty jest białą serwetką i przyozdobiony bukszpanem, borowiną, mirtem lub barwinkiem, dodatkowo ustrojony małym ozdobnym kurczakiem, wydmuszkami lub kolorowymi wstążkami. Zazwyczaj święcenie pokarmów w parafiach zagłębiowskich odbywa się w kościele, ale są takie wsie, gdzie wierni gromadzą się pod kapliczką lub w prywatnym domu i tam oczekują na kapłana objeżdżającego swoją parafię i dokonującego pokropienia pokarmów wodą święconą.
Cieszą się radością zaproszeń świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń przy dzieleniu się poświęconym jajkiem, znakiem nowego życia.